Siemano, z tej strony RushBush i witam was w kolejnym odcinku z Amnezji The Dark Descent, Mroczny Obłęd z Custom Story Far Away. Tak, ostatnio utknęliśmy przy jakiejś bramie, chyba, nie, to w sumie doszedłem do wniosku, że jednak tutaj nie pójdziemy. O! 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 Fuck you! Fuck! Kurde! O fuck. O fuck. O fuck. Go away. O kurde, słyszę chomika za sobą. Słyszę psa. Hej, ale tu już jest jaśniej jakoś. O, ale mnie wystraszył frajer mały. Może my nie mamy iść tam. O. Oj, sorry, nie ten klawisz. O, fuck. What? Zesrane te schody jakieś. Dobra, tędy nie idziemy. O, dobra, lecimy, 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 lecimy. Cześć, świeczki. Nie, nie próbuj. Nie próbuj. Chwila. A. Fuck, dobra. A, w sumie oni tak nie mogą otworzyć, no tak. Kurde, to było głupie. <clears throat> To było głupie. <clears throat> Teraz wszyscy się rzucą z boiska. Ale o co chodzi? Wow, to było takie rozumne i składne i na razie wszystko jest takie super rozumne. O kurde. No, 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 no. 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 Czy to jest jakaś jadalnia? Albo jakieś inne gówno.
O! O, o! A nie, to tylko świeczka. Ale mam cholerne ciarki. O! Hej, he. Woohoo! Yeah! Wow! Wow! Nie fisiaj mi tu. O. To jest chyba ściana. Tak, to na pewno jest ściana. Cholera. Ani trochę mi się to nie podoba. Wow, wow. Nie! O cholera. Wow, otwieram dwie naraz. Combo! Uhu! <laughs> Combo 3. Yeah. Co jest? Sorka. To chyba moja. <laughs> Ło, cicho. Kurde, czemu nic nie może być takie proste? No co z tymi szufladami? O, ale tu jest upiornie.
No. Mamy coś? Nie mamy nic. Chwila, a jak zrobię tak? Nie ma czego napełnić oliwą. Dziękuję bardzo. O, chwila. Laudanum. Nie. No. O. Chwila. Nie, tu nie byłem. Ale to jest przynajmniej jasno. Oh. Cześć, obrazek. Ale to coś piękny. Co to? Ten staruszek ją podgląda! Ech. A to niedobry. A to dziad. Nie próbuj. Ła. Nie, okej, sorry. Dlaczego myślę, że za chwilę z tego coś wyskoczy? A! Fuck you. Latarnia rządzi! Yeah! O tak, od razu lepiej. O! Nie, okej.
Może teraz da się przejść. Nie. Nope. Nic z tego. O! O, fuck you! O. Cholera, głupi chomik. O, co to? <laughs> Co to? <laughs> Co to? Och, ten jedyny odgłos w tej grze. Który jakoś nie za bardzo budzi strach. Takie... No. Woohoo! Wow. Shut up! O! O kurde. Fuck you. Oh hell no. Jak on tam w ogóle wlazł? Ej, tam się da wejść. O! Kurde! Usrany chomik, cholera. Oj, chyba... Oj, oj. Okej. Okej. Gra mi się skraszowała. I wróciłem do momentu, gdzie musiałem zdobyć świderek.
Ale nie obawiajcie się, dalej nie wiem, co robić. I dalej czuję się tak osrany, że ajajaj. Tam musi się dać jakoś wejść. O, laudanum. Uje, laudanum. Wow. Może lepiej tak nie róbmy. Wow! Krzesła, ty jesteś skoczne. Co tam się tak rusza? Aha, to wszystko tam po... Co tej mojej komórce jest nie tak? Wow. Fuck. Dobra, to mi nic nie daje. Wow! Yeah! Woohoo! Woo! La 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 la! La bambo! Yeah! Yeah! Woohoo! Dobra. O, o. No. Musi być coś, czym mogę otworzyć tamte drzwi, bo... Albo te. Chwila, tutaj było... O, tutaj. Niezły pogrom krzesłowy tu urządziłem.
Przydałyby się jakieś wskazówki. Nienawidzę zagadek. Nie! No way! Hej, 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 chwila. A nie. To tylko zwykły sufit. To też tylko zwykły sufit. No nie. No nie mam nic więcej. Co mam ci dać? Kurde, ale tu wszystko jeździ. No gdzie mam iść, ludzie? Help. Hej. Czy za tym jest coś ukrytego? Dobra, wiecie co? Poszukam to na własną rękę i wracam do was, gdy coś znajdę. Okej, cholernie długo mi to zajęło. Nawet sam szukałem, potem musiałem jeszcze na internecie zobaczyć, bo już nie wiedziałem. A teraz patrzcie. O! Kurde! Fuck. No, oczywiście latarnia mi się skończyła, nie? Bo jak żeby to inaczej? No właśnie, słyszycie? What? Fuck! Cicho, krzesło, bo ja tu zaraz zawału dostanę. No i da... Czemu to jest wszystko takie duże? Czemu to jest wszystko takie wielkie? Damn yo.
Wow. Kurde, debilne szuflady. O nie. O no, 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 no. Go the hell. <laughs> Go the hell, głupi stołek. O! O, fuck. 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 Where? Wybił drzwi i poszedł. Spadaj, krzesło, cholera. Uwaga, dotykam. Oh, fuck. You. No i oczywiście dalej nie wiem, co mam robić. Czemu to wszystko jest takie skomplikowane? No wyjdź, proszę. A, idź do diabła. LOL. Wow. What the hell? To nie jest miłe. A to jest głupie. Dobra ludzie, ja naprawdę nie wiem, co mam robić. To jest beznadziejne.
Zero klucza, zero niczego. Ja nie wiem, dobra. W każdym bądź razie ja się będę z wami żegnać. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to lajkujcie, czyli łapki w górę, subskrybujcie, żeby być na bieżąco, bo praktycznie codziennie od poniedziałku do piątku wychodzą nowe odcinki. Sorry za psa, już kończę. <laughs> Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam na następny odcinek i cześć!